Teraz chcielibyśmy pewien rozpalający wyobraźnię temat poruszyć, czy cenę złota można przewidzieć. Mówiliśmy, że ona jest niezależna, są pewne niezależne instytucje, które mają wpływ w pewnym sensie na ten rynek, na, na, na jego częściową regulację, czy też bardziej certyfikację i gwarancję. Są pewne czynniki geopolityczne, społeczne, które wpływają na to, jak zachowuje się kurs złota i jak wiemy, zachowuje się właśnie stabilizacyjnie i bezpiecznie. Natomiast czy można cenę złota przewidzieć? To jest taki temat rozpalający wyobraźnię, kiedy złoto osiągnie pewnie, pewne maksima, kiedy przebije historyczny, historyczny szczyt, ile będzie kosztowało w przyszłym roku. To są takie rzeczy, które rozpalają, rozpalają wyobraźnię. Jak to zatem jest, Michał? Czy, czy można przewidzieć tą cenę złota? Ty też masz niejednokrotnie okazję komentować bieżące wydarzenia rynkowe jako, jako analityk, jako ekspert Goldenmark na, na naszym blogu. Jak to jest z tym przewidywaniem ceny złota?
No, proszę Państwa, oczywiście e, chciałbym mieć taką umiejętność, pewnie nie tylko ja, do przewidywania ceny złota, natomiast no, nie jesteśmy w stanie tego zrobić, to od razu e, odpowiem. Nie ma, e, możemy tylko obserwować trendy, możemy e, obserwować to, co się dzieje na, e, na świecie, ale nigdy e, nie będziemy w stanie przewidzieć ceny, nigdy nie będziemy w stanie przewidzieć tak na dobrą sprawę tych wydarzeń, które ostatecznie, ostatecznie wpłyną na, na, na cenę kruszcu. Nikt nie był w stanie, nawet wielkie instytucje, które prognozowały wzrost cen złota na początku tego, tego roku dwa tysiące dwudziestego, biorąc pod uwagę ogólną sytuację geopolityczną na świecie, no nikt nie mógł przewidzieć, że już dwa miesiące później przydarzy się nam ogólnoświatowa pandemia i to, w jaki sposób ona wpłynie na, na funkcjonowanie całego świata i gospodarek wielu państw po prostu. Nikt się takiego zamknięcia krajów na okres blisko właściwie dwóch miesięcy nikt się nie spodziewał. Żaden z analityków, mogę Państwu zagwarantować, że nikt takiego rozwiązania nie przewidywał. W związku z tym przewidywanie, w, jeśli chodzi o rynek złota, o jego cenę, przewidzieć się nie da. Można śledzić trendy, można również śledzić nasze cotygodniowe analizy, gdzie staramy się zbierać informacje bieżące i, i, i jakoś dawać wskazówki. Natomiast to w żadnym, w żadnym razie nie będą konkretne wskazania tego, ile złoto może kosztować za chwilę No, właściwie tyle.
Dokładnie, także w każdy wtorek na blogu, na goldenmark kropka com, na blogu MySaver publikowane są takie cotygodniowe komentarze do bieżącej sytuacji, to tam są wskazane pewne czynniki, które mogą historycznie patrząc pokazywać nam, jaki jest, jaki jest trend, natomiast nie są taką ostateczną odpowiedzią, jak ta cena złota się będzie zachowywała, jak będzie zachowywał się rynek. Także co wtorek zapraszamy do śledzenia naszego bloga. Jeśli ktoś z Państwa jest subskrybentem newslettera, to będzie również otrzymywał te analizy, komentarze na swój adres e-mail. Jeśli ktoś z Państwa jest naszym klubowiczem, to klubowiczom te cotygodniowe komentarze udostępniamy już w niedzielę.